Żaluzje elewacyjne DK-ZFS to praktyczne i eleganckie rozwiązania, które podnoszą komfort życia. Skutecznie ochronią nasze okna przed słońcem, deszczem i wiatrem. Za płynne odsuwanie i zasuwanie odpowiada tu system automatycznego sterowania. Mechanizm żaluzji i profile w tym systemie schowane są za blachami osłonowymi. Blachy możemy dobrać kolorystycznie do profili, aby całość idealnie pasowała do wyglądu naszego domu. Warto wiedzieć, że żaluzje DK-ZFS świetnie sprawdzą się w budynkach, gdzie zakończyliśmy już prace wykończeniowe. Możemy je zamontować w otworze okiennym, na elewacji, a nawet ukryć skrzynkę, aby uzyskać efekt podtynkowy. W żaluzjach wykorzystaliśmy aluminiowe prowadnice. Dzięki temu ich montaż jest prosty, a użytkowanie bardzo wygodne.